Mieszkańcy Bełchowa oraz podróżni korzystają już z efektów przebudowanej stacji Bełchów, na której się znajdujemy. Znajdujemy się na nowym, wyższym peronie, który zastąpił niższy, wyeksploatowany, który nie zapewniał wygodnej obsługi podróżnych. Przede wszystkim z nowego peronu podróżni wsiadają wygodniej do pociągów regionalnych Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, ponieważ peron jest dostosowany wysokością do wejścia pociągów ŁKA. Peron został wyposażony w dwie nowe, długie wiaty o długości 20 metrów, wyposażone w ławki, które zapewniają wygodne oczekiwanie na pociąg, a także chronią przed trudnymi warunkami pogodowymi, jakie mamy na przykład w tym momencie, czyli przed opadami śniegu.
Czy możemy pokazać, jak to tutaj wygląda?
Oczywiście tutaj mamy właśnie pierwszą z dwóch wiat, w tle widać drugą wiatę. Pod każdą wiatą znajdują się cztery ławki. Są one osłonięte z trzech stron, dzięki czemu podróżni są osłonięci przed opadami śniegu, przed opadami deszczu, a także mogą się schronić przed promieniami słonecznymi podczas letnich upałów. Idziemy po nowej nawierzchni peronowej, która jest wyposażona w antypoślizgową fakturę, wypukłą dodatkowo dla osób niewidomych i niedowidzących, a także linie naprowadzające, dzięki czemu takie osoby, ci pasażerowie mają lepszą orientację i wiedzą, kiedy zbliżają się do krawędzi peronowej. Na peronach jest też nowe oświetlenie wyposażone w energooszczędne żarówki LED, które zapewniają dłuższe funkcjonowanie. To z kolei pozwala na bezpieczne podróżowanie również po zmroku. Wzrost bezpieczeństwa zapewnia również system monitoringu. Jak widzimy, na słupach są również kamery. Podgląd mają dyżurni ruchu w nastawni w Skierniewicach, ponieważ oprócz układu torowego o łącznej długości 6 km zostały również przebudowane elementy systemu sterowania ruchem kolejowym i został wyposażony również ten system w kamery. Podgląd jest w lokalnym centrum sterowania w Skierniewicach. To pozwala na lepszy, scentralizowany nadzór nad ruchem pociągów na całej linii Skierniewice-Łowicz. Efektem inwestycji będzie również wzrost prędkości pociągów pasażerskich ze 100 km na godzinę do 160 km na godzinę, a pociągów towarowych z 60 km na godzinę do 100 km na godzinę.
Osiągniemy te efekty po zakończeniu certyfikacji i uzyskaniu wszelkich pozwoleń dla wszystkich urządzeń systemu sterowania ruchem kolejowym.
Chciałam zapytać, czy stacja kolejowa właśnie w Bełchowie jest takim ważnym, strategicznym przystankiem tutaj na trasie, na której się znajdujemy, na szlaku kolejowym. Jaka jest tutaj przepustowość pociągów, jak duże tutaj jest natężenie ruchu?
Łącznie w ramach przebudowy zostało zmodernizowanych 5 torów, jak wspomniałem, o długości około 6 km. Ta stacja nie tylko z punktu widzenia pasażerskiego jest bardzo istotna, ale również z punktu widzenia ruchu towarowego, a być może zwłaszcza z punktu widzenia ruchu towarowego, ponieważ stacja Bełchów leży na ważnym szlaku wschód-zachód. Jest to korytarz transportowy istotny dla przewozu ładunków z kierunku zachodniego i wschodniego. Elementem tej trasy Skierniewice-Łowicz jest właśnie stacja Bełchów, a szerzej łączy się ona również z tak zwaną południową kolejową obwodnicą Warszawy ze Skierniewic do Łukowa w województwie lubelskim. Po przebudowie tej trasy planowanej na przyszłe lata, cały ten korytarz pozwoli na przeprowadzenie ruchu towarowego omijający aglomerację warszawską. Wówczas znaczenie stacji Bełchów jeszcze bardziej wzrośnie dzięki temu, że będzie spełniony właśnie ciąg cały transportowy. Tu prace będą ukończone w całości. W ramach przebudowy linii Łowicz-Skierniewice planujemy w najbliższych latach dokończenie modernizacji tej trasy na odcinku Bełchów-Skierniewice. W ubiegłych latach już zmodernizowany odcinek Bełchów-Łowicz zapewnia sprawne i bezpieczne przejazdy pociągów pasażerskich i towarowych. W najbliższych latach dokończymy modernizację tej linii, co umożliwi oczywiście wzrost przepustowości linii, a to z kolei przełoży się na możliwość przejazdu większej liczby pociągów i pasażerskich, i towarowych.
Bardzo dziękuję za ten spacer po peronie i opowiedzenie o inwestycji, aby dobrze służyła podróżnym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.